Dzisiaj coś z tematyki Zero Waste. Miałem ten koszyk wyrzucić, ale przerobię go na stolik z blatem kamiennym. Oczywiście kamieniarzem nie jestem, ale będę wykorzystywał fornir kamienny. Co z tego wyjdzie? Zobaczymy. Nigdy czegoś takiego nie robiłem, nawet nie kleiłem takiego forniru, także będzie to wielka improwizacja, ale jeśli mi się uda, to myślę, że Wam też się coś takiego uda zrobić. Teraz bierzemy się za klejenie forniru. Nie chcę tracić tego forniru, także nie będę wycinał jakichś kwadratów i pokażę Wam, czym to też można ciąć. Zaznaczymy, ile trzeba uciąć, mniej więcej tyle. I teraz patrzcie, zaznaczymy z jakimś tam delikatnym naddatkiem. I teraz patrzcie, zwykłe nożyce do blachy i wycinamy. Zobaczmy, co ja tutaj wyciąłem. No tak to ma wyglądać. I teraz pytanie, czym to kleimy? Klink ma w swojej ofercie kilka klejów. Ja dostałem dwa do testów, już Wam pokazuję. Jeden jest w takiej tubie, a drugi w takim flaku. Nie wiem, jak to się nazywa, no ale to jest do jakichś tam większych powierzchni. Myślę, że taka tubka mi wystarczy. Typowy klej montażowy, coś jak mamut, tylko w przypadku mamuta ja bym nie polecał, bo mamut to jest taki dosyć gęsty klej, ale są też takie montażowe tańsze, które są dosyć rzadkie. No i taki rzadszy myślę, że będzie lepszy, bo będzie się lepiej tak jakby rozprowadzał po tej powierzchni. No i teraz co? Bierzemy sobie, odtłuścimy płytę, wyczyścimy tę formatkę tego kamienia. No i co? Będziemy nakładać, kleić, a później będziemy dalej walczyć. I teraz tak, ja nie mam takiego grzebyka do rozciągania. Fajnie byłoby się zaopatrzyć w coś takiego, ale ja tutaj myślę, dam sobie radę jakoś tak gęsto dosyć pociapać i będzie git. Z tego co pamiętam, to Klink podawał, że dobrze jest to rozciągnąć takim klejem, znaczy nie klejem, tylko taką pacą jak do kleju na kafle, nie? I tam jest chyba 3 mm grzebień. No i właśnie robimy czymś takim, no i wtedy wiemy, że to będzie dobrze rozciągnięte. Dobra, lecimy od krawędzi. I co widzę na pierwszy rzut oka, to to, że ten klej właśnie nie jest taki jak mamut, czyli nie jest taki gęsty, tylko jest taki rzadki i chyba będzie się fajnie rozciągał właśnie pod tą płytą, nie? No i dobra, nałożyłem to w taki sposób, czy za dużo, czy za mało, nie wiem, zaraz się okaże. Kiedyś słyszałem takie powiedzenie, że klej najlepiej trzyma, jak go nie ma. Chodzi o to, że kleju nie powinno się dużo nakładać, ale czy w tym przypadku jest tak samo? Nie mam pojęcia. No i dobra, lecimy z tematem. Ja wam powiem tak, ja wychodzę z założenia, że nic nie jest skomplikowanego, bo wszystko robią ludzie. Jak ja widziałem, jak kleją takie rzeczy, to to naprawdę nie jest skomplikowane. Spoko, trzyma chyba. Chyba. <laughs> Teraz już wiecie, dlaczego stół w warsztacie powinien być solidny. <laughs> Dajmy skrzynkę. Może dwie. No i lecimy dookoła ściskami. No i tak to wygląda. Troszeczkę zmieniłem koncepcję, no ale dzięki temu wszystko po obwodzie jest dobrze dociągnięte. I zobaczcie, jak to wygląda od dołu. Aż klej powychodził. I o to chodziło. Także teraz jeszcze tutaj na górę położę jakiś tam ciężar, chociaż nie czuję, żeby tutaj coś pracowało. No ale czymś to dociążymy, żeby to jeszcze tam lepiej złapało. Myślę, że za parę godzin to będę ściągał, no i będę się brał za dalsze obrabianie. Mamy wszystko pościągane. Trzymałem to z 5 godzin chyba, ale to też w zależności pewnie od temperatury, bo akurat teraz w sumie końcówkę pogrzałem troszeczkę, także musicie mniej więcej sprawdzić do takiej konsystencji, takiego, no to co mi wyszło na zewnątrz, no to już jest takie twarde, nie? No i teraz tak, jaki ja mam dalej pomysł na wykończenie tego? Teraz sobie ten klej odetnę i wezmę to, wyrównam frezarką. No, trzyma się fest. Najważniejsza chwila w projekcie. No, muszę przyznać, że zajebiście to idzie. Pomimo mojego błędu myślę, że coś z tego wyjdzie, także się nie łamiemy. Ale nic, no pokazało mi to, że ten materiał da się naprawdę bardzo fajnie obrabiać, bo już to cięliśmy pilarką, nożyczkami, wyrzynarką, no i teraz jeszcze frezarka w to wjechała i radziła sobie naprawdę bez większego problemu. Już Wam pokazuję z bliska, jak to wygląda. Zobaczcie sobie. Tu jest naprawdę spoko to wygląda. Myślałem, że się będzie coś strzępiło albo coś, a jest naprawdę... Okej, mamy to już wszystko przygotowane pod klejenie tego paska. Zmierzmy sobie, ile potrzebujemy. Trzeba ciąć na 220, a wysokość 4. 220 na 4. Dobra. Jak to ciąć, to pokazywałem na pierwszym filmie odnośnie fornirów. Także teraz się skupię, żeby to dociąć i za chwilkę to będziemy kleić. Nie wiem, czy to, co robię, to jest dobry pomysł. <laughs> No ale zobaczymy, bo mi się nie chce tego wszystkiego rozwijać i bawić się z zagłębiarką. Także sprawdzimy, czy przy pomocy piły stołowej też da się to uciąć. Myślę, że to jest głupi pomysł. Sprawdźmy.
Czyżby się udało? Nie, tutaj mi zależało, żeby z jednej strony było równe, bo z drugiej strony będę frezował. No ale popatrzcie, jakbym miał kogoś do pomocy, to myślę, że wyszłoby to jeszcze lepiej. Teraz sobie zetnę go na odpowiednią długość. No i teraz właśnie będziemy ciąć to przy pomocy nożyc do blachy. Pokażę Wam, jak to fajnie tnie. <clears throat> Ok, to teraz tak, bierzemy, odtłuszczamy, nakładamy klej. No i co, dajemy teraz klej znowu po całości. Dobra, lecimy. Dobra, klej nałożony. No i teraz trzeba to zrobić już tak dobrze. Dobra, mamy to. Troszeczkę czasu minęło, bo nie miałem kiedy się za to zabrać, ale dzięki temu wiem, że klej na pewno dobrze wysechł. No i zobaczmy, jak to wyszło. Dobra, najważniejsze, że tutaj nie jest od góry nic ubrudzone klejem. Tutaj od frontu ten klej powychodził. No i teraz właśnie pytanie, jakbym robił to następnym razem, to troszkę chyba mniej tego kleju bym dawał, ale to zaraz zobaczymy. Co teraz? Zobaczcie sobie, jak to wyszło, bo wygląda całkiem spoko. Czyli tak, bierzemy frezarę. I co my tu musimy zamontować? Musimy zamontować freza do wygładzania. Dobra, zakładamy oksy. No i co? Lecimy, nie? Ja wam powiem szczerze, naprawdę myślałem, że obróbka tego materiału jest dużo, dużo cięższa. A to się zajebiście frezuje, bez problemu się to tnie, można to ciąć zagłębiarką, można to ciąć wyrzynarką, można nawet uciąć to nożycami do blachy. Masakra. Także podstawowe takie elektronarzędzia i można sobie samemu poradzić z tym materiałem. Mamy wszystko ofrezowane. Teraz sobie tylko przyjadę papierkiem krawędzie, żeby je tak delikatnie załamać. Ten klej, który wyszedł mi tak jakby na ten fornir, to jeżeli to nie jest jakaś taka strasznie duża ilość, to fajnie to nawet pazurem schodzi. Tak jakbyśmy na przykład, nie wiem, silikon ściągali. Mniej więcej tak to wygląda. Tu trzeba to dobrze wyczyścić, no bo jak już nałożymy lakier, no to jak będzie jakiś brud, to może zostać, nie? Także wypucujemy, żeby taki był efekt takiego mokrego kamienia, nie? To by spoko wyglądało. Bo wszystkie jakieś te takie ryski delikatne, To schodzą, nic nie widać, nie? I teraz pora na finalne wykończenie. Ja wcześniej nie miałem kontaktu ogólnie z tego typu kamieniem i nie wiedziałem, że takie rzeczy się w jakiś sposób impregnuje, czy tam zabezpiecza i nawet te takie zajebiście drogie blaty kamienne, coś, to też trzeba zaimpregnować. No i tutaj od Klinka możemy kupić różnego rodzaju produkty, ale ja tutaj mam dwa. Jeden to jest Wet Eco, a drugi to jest W68. Ogólnie jeden i drugi produkt zabezpiecza powierzchnię i robi taki efekt, powiedzmy, mokrego kamienia. No tutaj to w ogóle jest Wet Eco. Produkt zabezpiecza przed wodą i olejami. Naturalna ochrona z efektem paraprzepuszczalności. Obróbki powierzchni są odpowiednie do kontaktu z żywnością, czyli jeżeli mamy jakiś stół, blat albo coś, to raczej takie coś się powinno używać. A jeżeli mamy jakiś taki kamień na podłodze albo coś, no to tutaj mamy kamień naturalny, niepolerowany, konglomeraty niepolerowane, no ale tutaj z tyłu jest informacja, że do jakichś tam posadzek, czyli śmiem twierdzić, że to będzie mocniejszy środek, dlatego go wykorzystamy, bo ten stolik ma być u mnie w salonie, a moje dzieciaczki nie dbają o pracę tatusia, <laughs> także muszę to mocno zabezpieczyć. Ale testowałem i jeden, i drugi, no efekt jest bardzo dobry, także no chodzi o to, że po nałożeniu tego produktu po prostu ten kolor się zrobi taki głębszy. Maluję drewno, to wiem, jak malować. Wzdłuż włókien, a tutaj. I co jest ważne, trzeba nałożyć to w dwóch warstwach. Malujemy jedną warstwę, czekamy 2-3 godziny, nakładamy drugą warstwę. No i potem musimy odczekać jeszcze tam 10-12 godzin, żeby no ta powłoka się tak jakby utwardziła. Ale to ogólnie tak jest z farbami, z lakierami, z innymi takimi produktami, że one potrzebują czasu, żeby się utwardzić. No i w tym przypadku jest tak samo. Jak nie chcecie uzyskać takiego efektu, że widać te oderwania pędzla, czy te włókna, to lepiej to zrobić wałeczkiem. O, teraz wygląda naprawdę spoko. No i co? Czekamy. Są tu takie plamki od chyba wałka, ale tak widziałem, nie wiem, czy to wciąga, czy to wysycha i tego nie ma. Także na razie już nic z tym nie robię, ale jutro wpadnę z rana, zrobię drugą warstwę i myślę, że będzie git. Stolik gotowy, polakierowany w dwóch warstwach, tak jak wspominałem. Fajnie wygląda ten fornir po tym lakierze. Czy to pasuje, czy nie, to już zostawiam waszej ocenie. Mi się to podoba. Ogólnie zamysł był taki, żeby tutaj w środku wrzucić jakieś poduszki, pierdoły, bo to miał być taki stolik troszeczkę roboczy, ale co, wyszło tak jak wyszło. Wygląda fajnie, a na pewno to nie jest ostatni mój projekt z wykorzystaniem tego fornira, bo naprawdę bardzo mi się to podoba. Także jeśli jesteście zainteresowani, jak dalsze projekty będą wyglądać, i do sprawdzenia innych filmów. Dzięki, cześć!